Witam w podcaście Tylko dla Mam. Dzisiaj opowiem o kilku zabawach, które pomogą dziecku uczyć się koncentracji, czyli ćwiczyć koncentrację. W jednym z odcinków mówiłam o tym, jak rozpoznać, czy dziecko ma kłopoty z koncentracją i co tak naprawdę robić, jak pomóc dziecku, żeby ćwiczyło koncentrację. Chciałabym dzisiaj dorzucić jeszcze kilka ciekawych zabaw, które tak naprawdę przydadzą się każdemu dziecku. To znaczy i młodszym, wersja taka uproszczona, i tym starszym. Również dzieciom, które na przykład nie mają jakichś ogromnych problemów z koncentracją, ale gdzieś tam potrzebowałyby, żeby poćwiczyć na przykład spostrzegawczość czy dedukowanie, to jak najbardziej takie zabawy też się przydadzą. Jedna taka prosta polega na tym, że przygotowujesz kilka zabawek i bawicie się w co zniknęło. Czyli kładziesz przed dzieckiem na dywanie czy na stole kilka zabawek. Im mniejsze dziecko, tym mniej zabawek. Ja dla takich do trzeciego roku życia dzieci dawałabym 5-6 jakichś najróżniejszych przedmiotów. To może być piłka, miś, jabłko, widelec, cokolwiek, co macie pod ręką. Układasz je w pewnej sekwencji, potem prosisz dziecko, żeby wyszło albo zamknęło oczy. Wyjście jest świetnym pomysłem, nie myśl, że się wtedy dziecko rozproszy, bo dla takiego dziecka, które szybko traci koncentrację, taka przerwa, która polega na tym, że ja dalej jestem w tej zabawie, ale właśnie w ramach zabawy wychodzę i jak mama zawoła, to wracam. To jest też taki oddech dla mózgu, taka przerwa bardzo potrzebna i to jest też ruch. Więc dziecko wychodzi, a ty przestawiasz kolejność ułożenia zabawek albo zabierasz jedną z zabawek. Na początek, żeby było łatwiej, pobawiłabym się w zabieranie zabawek. I teraz dziecko wraca i musi powiedzieć, jaka zabawka zniknęła. Możecie się tak bawić kilka razy dziennie albo kilkanaście razy dziennie. Może to polegać tylko na liczeniu na przykład takich samych przedmiotów. Czyli jeżeli macie, akurat przygotowujecie sałatkę owocową i macie winogrona, układasz przed dzieckiem 6 winogron, razem liczycie, ile ich jest, potem dziecko wychodzi czy zakrywa oczy i ty zabierasz powiedzmy 2. To zadaniem malucha będzie powiedzieć, ile zniknęło, a ile zostało. To już jest połączenie koncentracji z prostą zabawą matematyczną, a przy okazji smaczną, jeżeli lubicie winogrona, więc po prostu szukaj tego rodzaju sytuacji, które będziesz mogła wykorzystać do ćwiczeń związanych z koncentracją. Kolejna zabawa która też im młodsze dziecko, tym łatwiej powinna wyglądać, im starsze, tym bardziej może być skomplikowana. Chodzi o pokazywanie i wypowiadanie sekwencji pewnych wyrazów. Czyli stajecie i mówisz, pokazując na przykład czoło, nos, broda, brzuch. Albo nie wiem, lampa, ściana, stół. Coś takiego prostego, co jest w zasięgu waszego wzroku i co możecie wskazać palcem. I dziecko próbuje tę sekwencję powtórzyć. Potem możecie to robić coraz szybciej i szybciej, potem coraz wolniej i wolniej. Potem możecie coś zmieniać, czyli jeżeli było czoło, nos, powiedzmy sobie broda, to można to zrobić odwrotnie, czyli broda, nos i czoło. Można czasami wrzucić, jeżeli jest starsze dziecko, jakąś zmyłkę, czyli jakiś wyraz, który nie był w tej sekwencji. Wtedy pociecha będzie się cieszyła, że udało jej się odnaleźć wyraz, który nie pasuje. Możesz też właśnie zadawać takie pytanie, co w naszej sekwencji, czy możecie to nazywać szyfrem, kodem, czy jak chcecie, co w naszej sekwencji nie pasuje. Możecie się tak bawić też wyrazami, które się rymują ze starszymi dziećmi i wrzucać takie, które się nie rymują. Tutaj chodzi o to, żeby dziecko zapamiętało po kolei i skoncentrowało się na tyle, żeby mózg potrafił i dać taki sygnał dla ciała, żeby wypowiedziało, ale też żeby pokazało odpowiednie. I czasami robicie zmyłkę, czyli pokazujecie na lampę, a mówicie nos. Wtedy też fajnie, jeżeli dziecko jest skoncentrowane i zauważa tę pomyłkę. Więc różnych wersji tego rodzaju zabawy można powymyślać ile się chce i stworzyć na wasze potrzeby ile się chce. Świetnie, jeżeli byście to mogli robić systematycznie, to znaczy codziennie, raz czy dwa razy dziennie. Jeżeli faktycznie wiesz, że twoje dziecko ma problemy z koncentracją, nauczycielka ci to zgłosiła, albo po prostu sama wiesz, albo masz takie przekonanie, że tak jest, to wprowadzaj tego rodzaju zabawy. Świetne jest też wspólne czytanie, które skupia uwagę dziecka na konkretach. Czasami są takie książki, gdzie jest jeden obrazek przewodni, na przykład, nie wiem, jakiś tam ślimaczek idzie sobie przez wszystkie strony danej opowieści. Fajnie, jeżeli tego ślimaczka możecie gdzieś tam szukać. Możesz też się z dzieckiem umówić, że będzie reagowało na konkretny wyraz. Czyli jeżeli czytacie bajkę o misiu albo o czerwonym kapturku, to umówcie się, że za każdym razem, kiedy dziecko usłyszy czerwony kapturek, klaśnie albo podskoczy, albo powie aha, tutaj, albo zdobędzie jeden punkt. Czyli po prostu zareaguje. Będzie musiało być na tyle skoncentrowane, żeby te brzmiące wyrazy usłyszeć i dać tobie sygnał, że jakby usłyszało je w treści, którą do dziecka mówisz. Możecie się ze starszymi, jeżeli już się interesują literkami wasze pociechy, pobawić w wyszukiwanie na danej stronie książki, na przykład literki A czy literki B, czy jakiegoś konkretnego wyrazu. Polega to na tym, że ty czytasz, a dziecko po prostu patrzy sobie na stronę z tekstem i jeżeli zobaczy konkretną literkę, to wskazuje ją palcem. To też jest zabawa ucząca koncentracji. I takie zabawy z książkami, z tekstami, one są tym bardziej potrzebne, że później w szkole, czy nawet jeszcze wcześniej w przedszkolu, no nasze pociechy pracują na tekstach, na ćwiczeniach, na czytankach, więc to są takie zabawy, które przygotowują do tej właśnie tego rodzaju edukacji i tego rodzaju pracy edukacyjnej. Z takich zabaw ćwiczących koncentrację przychodzą mi do głowy jeszcze picture booki. To są książki, które nie mają tekstu, natomiast mają coś do odnalezienia. Ja na blogu bardzo często opowiadam o tego rodzaju książkach, ponieważ jestem ich wielką fanką i wiem, że one robią bardzo dobrą robotę, jeżeli chodzi o koncentrację. Możecie się umówić, jeżeli macie jakiegoś takiego właśnie taką książkę obrazkową, że szukacie jednego konkretnego bohatera i opowiadacie sobie o nim i na każdej stronie wyszukujecie tego konkretnego bohatera. A możecie się też umówić, że dzisiaj opowiadacie o jednej konkretnej stronie i starasz się z dzieckiem znaleźć jak najwięcej szczegółów, jak największą ilość detali związaną z tą konkretną stroną. Najczęściej te picture booki, one są tak skonstruowane, że jedna strona to jest jeden temat. Coś się dzieje na plaży, coś się dzieje w górach, coś się dzieje gdzieś tam w pracowni, czy gdzie indziej, czy w klasie. I jeżeli koncentrujecie się na jednym temacie, to starajcie się, żeby dziecko opowiedziało jak najwięcej szczegółów na dany ten konkretny temat. Myślę, że jeżeli codziennie będziecie wprowadzać chociaż chwilę tego rodzaju zabaw, to jasne jest, że pomożecie w budowaniu koncentracji dziecka.